Przerwa wakacyjna to zwykle czas decyzji, decyzji personalnych. Ci duzi chcą ze spokojem wejść w drugą połowę sezonu, ci mniejsi z kolei czekają na to, co spadnie z pańskiego stołu. W tym roku tą pierwszą kostkę domina z pewnością popchnie Mercedes, a co może wydarzyć się później na rynku kierowców? O tym wszystkim już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest czwartek, 5 sierpnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Tak jak powiedziałem we wstępie, klucze do tegorocznego rynku kierowców, do tej wielkiej karuzeli trzyma Mercedes. Ten drugi fotel, który w tej chwili jeszcze należy do Valtteriego Bottasa. I w zasadzie to, kto w nim zasiądzie, spowoduje duży ruch na rynku kierowców. Mówią o tym otwarcie również szefowie zespołów. Nie krył się z tym Fred Vasseur. Myślę, że również inni, ci mniejsi, patrzą na to właśnie w ten sposób. Kiedy wydawało się, że George Russell jest pewniakiem do objęcia tego fotela, Jacques Villeneuve, znany z kontrowersji, zasugerował, że być może w tym fotelu pojawi się Lance Stroll. On to tłumaczy tym związkiem, dość mocnym związkiem biznesowym, ale też prywatnym Lawrence'a Strolla z Toto Wolffem. Wymiana młodego Strolla za Bottasa dla obu podmiotów miałaby być korzystna, nie byłoby tu żadnego kłopotu, załatwiliby to pomiędzy sobą i myślę, że obie strony byłyby zadowolone. Stroll senior chce swojego syna w fotelu, który da mu szansę na mistrzostwo. Z drugiej strony patrzę na to wszystko, gdyby taki scenariusz miał się ziścić, to by sugerował, że Stroll nie wierzy w to, co mówi Stroll senior oczywiście, że ten zespół jest stać na walkę o tytuł mistrzowski w perspektywie kilku następnych lat, więc jest to pomysł gdzieś z okolic science fiction, ale z drugiej strony popatrzmy, co by było, gdyby rzeczywiście dochodzi do takiej zamiany, czy do tego, że Stroll wskakuje do Mercedesa, a gdyby Bottas tam nie powędrował i poszedł do Alfy, bo taki jest właśnie podobno jego kierunek, no to wtedy George Russell mógłby zostać przesunięty do zespołu Aston Martina. George, jak mantrę powtarza, na pewno będę jeździł z samochodem, silnikiem Mercedesa i tu by grało, ale nie wyobrażam sobie, szczególnie po tym teście opon, który George Russell wykonał w tym tygodniu dla Mercedesa, żeby to nie on usiadł w tym drugim fotelu, choć myślę, że Lewis Hamilton wolałby mniej ambitnego kierowcę, mniej głodnego tych sukcesów, mniej zdolnego. Z drugiej strony, patrząc chociażby na Fernando Alonso, ale również słuchając wypowiedzi Lewisa Hamiltona na temat Lando Norrisa czy innych młodych kierowców, nawet na temat George'a Russella, chyba to doświadczenie powoduje, że ci kierowcy inaczej patrzą na to, kto siada w tym drugim fotelu, inaczej patrzą na tych młodych, bo ich pewnie wkrótce nie będzie, a ci młodzi będą tym, co będzie tworzyło Formułę 1.
A jak wygląda kwestia Williamsa? No tutaj wiemy o tym, że z tego koszyka młodych, zdolnych kierowców, obiecujących kierowców, choć też niegrzecznych kierowców, wypadł Dan Ticktum. Na początku wydawało się, że odsunięcie Ticktuma od tej pracy rozwojowej w Williamsie jest spowodowane tymi komentarzami, które pojawiły się na streamie prowadzonym przez kierowcę. Tam pojawiło się porównanie, czy taka piosenka, w której porównano, czy Dan Ticktum porównał Latifiego do czegoś bardzo brzydkiego. Potem pojawiły się też komentarze, że Latifi jest tam tylko dlatego, że ma pieniądze. Finalnie okazało się, że Ticktum nie zdecydował się na dalszą współpracę z Williamsem, dlatego że nie otwierała się przed nim perspektywa jazdy w fotelu wyścigowym, a te komentarze miały się już wydarzyć po tym, jak Ticktum dowiedział się, czy uzgodnił z Williamsem to, że się rozstają. Michael Schmidt w swojej ostatniej kolumnie, artykule przekonuje, że Williams szuka doświadczonego kierowcy. Chce wejść w tą nową erę, która się za chwilę zaczyna, z dużym doświadczeniem w fotelu wyścigowym. Na pewno jest to bardzo ważne, żeby przynajmniej jeden z kierowców miał spore doświadczenie. Jost Capito ostatnio powiedział, że Williamsa w końcu stać na to, żeby zatrudnić takiego kierowcę jak chce, a nie takiego, który ma ze sobą wielki worek pieniędzy. Czy to jest realna ocena sytuacji, czy chociażby próba wymuszenia, czy podbicia tej stawki za fotel w Williamsie? A dlaczego miałby to podbijać? No tutaj też pojawiają się bardzo ciekawe informacje, że Guan Yu Zhou, kierowca z Chin, oprócz tego, że dałby na pewno duże zainteresowanie, właśnie tam i otworzył ten rynek, jest w stanie przynieść również ogromne wsparcie finansowe. Myślę, że Williams nie miałby nic przeciwko temu, gdyby zamiast dużego worka przyniósł jeszcze większy worek funduszy. W gronie kandydatów do tego fotela w Williamsie pojawia się też nazwisko Nyck de Vries, tylko tutaj też znak zapytania. Młody, zdolny, bardzo szybki, ale z poukładanym programem wyścigowym Formuła E, Le Mans gdzieś w perspektywie. No i czy zostawiłby to wszystko dla Williamsa i Formuły 1? Myślę, że mając gdzieś w głowie to, że zaczyna się ta nowa era, myślę, że takie ryzyko jest warte rozważenia. Warte rozważenia szczególnie, że ten rok 2022 będzie rokiem dużej zmiany i tu raczej nikt nie będzie się kontraktował, czy zespoły nie będą chciały kontraktować się tylko na jeden rok z kierowcą, raczej będą to umowy 1+1 lub umowy nawet dłuższe. Dlaczego? No dlatego, że samochód będzie dużą niewiadomą, więc przynajmniej ci kierowcy, stali kierowcy, którzy zbierają doświadczenie, dają informację zwrotną, będą czy powinni być tym stałym elementem w tym bardzo trudnym równaniu, które będzie do rozwiązania. A jak wygląda ta kwestia w Alfie Romeo, gdzie swoje kroki ma kierować Valtteri Bottas? No jeżeli chodzi o Valtteriego Bottasa, no to Myślę, że to jest dobra opcja dla niego. Naturalnie mógłby wrócić do Williamsa, no ale tutaj pojawiają się informacje. Michael Schmidt mówi o tym, że Fred Vasseur chodzi dość często do motorhome'u Mercedesa. W ostatni weekend był tam widywany aż dziesięciokrotnie. Tutaj podpieram się tym, co ukazało się na łamach Auto, Moto und Sportu. Trzeba tam wierzyć, trzeba wierzyć ludziom, którzy są tam i widzą to wszystko ze swojej perspektywy. Mamy gdzieś jeszcze w tym wszystkim bardzo zmotywowanego do powrotu do Formuły 1 Nico Hülkenberga. Mamy Daniła Kwiata, który też dysponuje dużym doświadczeniem, ale wracając do Alfy Romeo, niedawno wydawało się, że tylko jeden fotel może być dostępny. Fotel Kimiego Räikkönena, którego ta frustracja rośnie z wyścigu na wyścig i myślę, że Kimi po prostu da sobie spokój ze ściganiem. Oprócz tego, że nie ma wyniku i pojawiają się błędy po stronie kierowcy, również zespół popełnia bardzo wiele błędów operacyjnych i to myślę, że Kimiemu Räikkönenowi po prostu nie leży, ale pojawiają się komentarze, że oba fotele mogą być do zmiany. Nie tak dawno szef tego nowego koncernu Stellantis powiedział, że daje Fredowi Vasseurowi pełną dowolność, nie będzie nic narzucał, to on najlepiej wie, kogo wziąć i kto da najlepszy efekt w tych fotelach. I to jest moment, jeżeli połączymy to z pozostaniem czy deklaracją pozostania Freda Vasseura w zespole, być może Fred właśnie oczekiwał tej pełnej wolności w podejmowaniu decyzji, to może nam kompletnie zmienić podejście do tego, kto będzie w fotelach zespołu Alfa Romeo. O Bottasie już wspomniałem, natomiast kto może pojawić się w tym drugim fotelu? No tutaj bardzo dużo mówi się o tym, że w tym fotelu już powinien być Mick Schumacher, mówił o tym chociażby Bernie Ecclestone. Ostatnio też pojawiło się dużo krytyki ze strony Ralfa Schumachera pod kątem Günthera Steinera i tego, jak Günther odnosi się do tego młodego talentu, do młodego Mika. Ralf Schumacher powiedział, że Günther Steiner kompletnie nie ma pomysłu na to, jak zarządzać tym zespołem. Jeżeli on decyduje się prać te wewnętrzne brudy zespołowe na zewnątrz, nie rozmawiając wcześniej z kierowcą, to tak to dalej wyglądać nie może. Chodzi o to, że Günther Steiner usiadł z dziennikarzami i powiedział, że ten ciąg wypadków po stronie Mika Schumachera musi się w końcu zakończyć, to dalej tak nie może wyglądać. Ralf twierdzi, że wcześniej nie odbyła się żadna rozmowa z tym młodym kierowcą, czyli próba wewnętrznego wyjaśnienia tej sytuacji, dania mu do zrozumienia, co musi zmienić, co musi poprawić w swojej jeździe. Nie wiem, jak duży wpływ może mieć Ralf Schumacher na decyzję Mika Schumachera i jego mamy, ale wydaje mi się, że coś może być na rzeczy. Günther Steiner tłumaczył się potem z tego, on mówi, absolutnie nie piorę brudów na zewnątrz, to było tylko takie niewinne, żadna to krytyka, więc ten drugi fotel może wkrótce należeć do Mika Schumachera i taki duet Bottas-Schumacher, myślę, że byłaby to świetna mieszanka Doświadczenia z talentem, do tego Mick Schumacher miałby obok siebie pewien punkt odniesienia, ale punkt odniesienia, który nie jest takim najwyższym punktem. To nie byłoby bicie głową w ścianę, raczej szansa na to, żeby na tle Bottasa zabłysnąć od czasu do czasu, a może w dłuższej perspektywie po prostu go pokonać. No ale to nie wszystko, bo pojawiają się też inne nazwiska. Czekają w kolejce bardzo grzecznie Ilott, Shwartzman, a ostatnio do tej listy, w zasadzie wczoraj, za sprawą takiego prywatnego testu, który odbył się na Węgrzech, dołączył Theo Pourchaire, młody, bardzo zdolny kierowca. Pojawia się, czy w jednym z artykułów, nie pamiętam już teraz gdzie, pojawiła się wzmianka, że wewnątrz zespołu Alfa Romeo nazywany jest młodym Prostem, zdolny, ale też z niesamowicie analitycznym myśleniem i to właśnie ten talent był sprawdzany w trakcie wczorajszego testu na torze Hungaroring, prywatnego testu z użyciem dwuletniego samochodu. Jak widzicie, tych nazwisk kierowców, którzy i teoretycznie, i praktycznie, bo nie wszyscy z nich mają w tej chwili superlicencję, ale praktycznie każdy z nich po tym sezonie będzie te warunki do uzyskania superlicencji spełniał i to właśnie spośród tych kierowców może wybierać Fred Vasseur, jeżeli ma dowolność, a lubi młodych kierowców. Od zawsze mówiło się, że Fred chce mieć przynajmniej jednego młodego zdolnego, no to myślę, że kogoś wybierze, jest po prostu z kogo wybierać. A co z Antonio Giovinazzim? O tym nie mówi się absolutnie nic. Ten kierowca, który zaczyna dominować na tle Kimiego Raikkonena, raczej chyba nie przekonał do siebie ani Freda Vasseura, ani innych szefów zespołu. Antonio Giovinazzi w tych wszystkich doniesieniach dotyczących ruchów na rynku kierowców praktycznie nie istnieje. Skazanie na Haasa być może, ale trudno sobie to wyobrazić. Taki zrzut do Haasa byłby praktycznie końcem kariery dla Antonio Giovinazziego. Jeszcze obok gdzieś Mazepin, to wszystko na pewno nie wyglądałoby najlepiej. Będzie ciekawie na tym rynku kierowców. Naprawdę jest bardzo wielu chętnych do tego, żeby ścigać się w Formule 1. Tak jak powiedziałem, rok 2022 automatycznie gwarantuje pobyt co najmniej 2 lata w Formule 1. Inaczej sobie tego po prostu nie wyobrażam. Warto patrzeć na to, co będzie działo się w ciągu najbliższych tygodni, bo myślę, że mogą pojawiać się wskazówki, w którym kierunku może to wszystko zmierzać. A teraz wracam do historii dotyczącej Aston Martina, bo właśnie dzisiaj, kilkadziesiąt minut temu, Aston Martin poinformował, że rzeczywiście składa apelację dotyczącą tego, co się wydarzyło ostatnio. Będzie domagał się ponownego rozpatrzenia tej sprawy. W zasadzie sprawa idzie dwutorowo. Po pierwsze, Aston Martin nie zgadza się, czy odwołuje się od decyzji sędziowskiej. Po drugie, chce ponownego rozpatrzenia tej sprawy przez sędziów wyścigowych, bo pojawiły się nowe dowody. Jak słyszę nowe dowody, zaczynam się śmiać, bo przypominają mi się te buty dowody, które sam gdzieś wymyśliłem, zrodziły się w mojej głowie.
O ile Aston Martin nie ma tego litra paliwa, to o nowych dowodach nie ma co rozmawiać. Tu jest ciągle tylko teoria, ciągle deklaracja, ile zostało paliwa włożone do baku. Tego FIA nie kontroluje. Ona kontroluje tylko to, co z tego baku wychodzi, to, co ląduje w jednostce napędowej. Ta historia, myślę, że jeszcze trochę z nami pozostanie. Rozstrzygnąć się tego na razie nie da. Wracam jeszcze do tej kwestii próbki 1 litra. Mówiłem Wam o tym, że to są dwie próbki. Tak naprawdę to są aż trzy próbki pobierane czy tworzone z tej litrowej próby wyciągniętej z baku samochodu Formuły 1. Jedna próbka jest badana przez FIA, druga przez niezależne laboratorium, a trzecia zostaje w depozycji na wypadek, gdyby ponownie trzeba było wrócić do tej sprawy. Stąd ten litr zdaje się na pierwszy rzut oka zbyt dużą ilością, ale jeżeli rozbijemy to na trzy próbki, no to już wygląda to w miarę racjonalnie. Jeszcze wracam do tego, że przez lata nikt tego w żaden sposób nie kwestionował. Miał być litr, był litr, wszyscy się z tym zgadzali. Będąc przy silnikach, też słowo na temat tej dyrektywy, która miała uderzyć w Hondę, o której pisał czy mówił Michael Schmidt z Automoto und Sportu. Tam przedstawiono te dwie możliwości, czy dwie przyczyny tego, że ten balans pomiędzy prędkością Mercedesa i Hondy się mocno zmienił. Honda również zaprzeczyła, że pojawiła się jakakolwiek dyrektywa techniczna, która by miała wpłynąć na wydajność jednostki napędowej Hondy. No, pewnie trzeba Hondzie wierzyć, choć mając w głowie tą historię Ferrari i FIA, być może pewne rzeczy odbywają się tak, byśmy nigdy się o tym nie dowiedzieli i nie otrzymują formy dyrektywy technicznej, która jest w pewien sposób poufna, powinna pozostać między zespołami FIA, ale jak wiemy, często media docierają do treści tego, a za tym wszystkim stoją same zespoły. Tyle na dzisiaj, tyle co zmieściło się w moim notesie. Myślę, że ten tydzień będzie już trochę leniwy. Zespoły po tych testach, prywatnych testach wracają do normalnego funkcjonowania. A jeszcze na koniec, będąc przy tym teście zespołu Alfa Romeo, tego pierwszego dnia prywatnego testu pojawił się tam bardzo nietypowy kierowca. Pojawił się kierowca, który do tej pory nie miał zbyt wielu sukcesów. Ta jego ścieżka kariery, jeżeli chodzi o ściganie, no trudno powiedzieć, że była obiecująca. Tutaj nie było żadnego postępu. No i on pojawił się w trakcie takiego testu. Pojawia się bardzo wiele wątpliwości, dlaczego Alfa Romeo zdecydowała się wykorzystać takiego kierowcę. Powód jest bardzo, ale to bardzo prosty. Finanse. Myślę, że mając sfinansowaną organizację testów poprzez tego hinduskiego kierowcę, czy ludzi, którzy stoją za nim, tam pojawia się nazwisko szwajcarskiego inwestora, Alfa Romeo była w stanie po prostu zorganizować test dla tego młodego, zdolnego Theo Pourchaire i w zasadzie w tym to się wszystko zamyka. Joe Saward pisze, że nie wygląda to dobrze w kontekście poważnej marki, która wchodzi do rywalizacji w Formule 1. Tutaj mowa o Alfa Romeo i zaangażowaniu, kiedy sięga się po pieniądze i wykorzystuje się w trakcie testu właśnie takiego kierowcę z bardzo niskim rankingiem, ale ta rzeczywistość finansowa jest bardzo brutalna. Zobaczymy, czy ten Hindus po roku przerwy wróci do rywalizacji. Myślę, że są na to duże szanse, bo ma za sobą potężne zaplecze finansowe. Powrót do Formuły 2 jest bardzo możliwy. Na tym kończę. Trzymajcie się i do zobaczenia.